W tym odcinku sprawię, że ten telefon pojawi się w arbuzie. Jeden, dwa, trzy. Cześć, tutaj Iluzjonista Y i jak wiecie, tworzę magię dla was na YouTubie. Jeżeli lubicie tego typu jakościową rozrywkę, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, klikając czerwony przycisk i koniecznie kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Ktoś z was w komentarzu zaproponował mi, abym zrobił magię z arbuzem. No jak już proponujecie magię z arbuzami, to napiszcie mi w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony owoc, a może zrobię z nim magię. I muszę wam powiedzieć, że to jest ciekawa propozycja, ale zaskoczę was, to nie jest pierwszy raz, kiedy robiłem magię z arbuzem, dlatego że jakiś czas temu zrobiłem odcinek, w którym pojawiałem telefon w arbuzie. I ten odcinek wyglądał tak, że po prostu brałem od kogoś telefon, to było w Lidlu, i rzucałem tym telefonem za głową, także wydawało się tej osobie, że ten telefon znika, a tak naprawdę z tyłu Karol Okrasa, mój bardzo dobry kolega, tada! Łapał ten telefon, no i tam już potajemnie poza kamerą sprawiał, że ten telefon był w arbuzie. I muszę wam powiedzieć, że mógłbym kombinować jakąś inną magię z arbuzem, ale mam taką ogromną ochotę, żeby powtórzyć ten efekt, tylko zrobić go kompletnie od zera, kompletnie inaczej. Więc postawię sobie taki challenge. Zrobię tak, że wezmę ten telefon i on będzie cały czas widoczny, nie będę nim nigdzie rzucał ani nic takiego. Będzie arbuz i ten telefon fizycznie wrzucę do arbuza, ale żeby było ciekawiej, myślę, że to będzie bardzo dobre, jeżeli ten telefon cały czas będzie nagrywał. I to jest mój plan, ale plan się nie powiedzie, jeżeli nie będę miał arbuzów, więc co mam powiedzieć? Lecimy na zakupy. Jesteśmy tutaj za arbuzami. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo arbuzy.
Mówię, weźmy te, będzie prościej. Dużo prościej.
A, żeby do tego i po prostu położę telefon i był w środku arbuza.
No.
Dziękuję, dobranoc. <laughs> Widzę, że nawet jest dobra cena. Podobno dobry arbuz to taki, który ma tą żółtą plamę. Ale mi się te w kształcie piłek bardziej podobają. Też mają żółte plamy. Poprosimy cztery. Jeden. Dwa. To jest piłka. Trzy. Cztery.
Ważymy i możemy się założyć, ile ci to zajmie czas.
No to ile obstawiam?
Ja mówię, że co najmniej pięć minut. <laughs> Jasne, dajesz.
dwadzieścia sekund, ok? Próbujemy się, dobra, no to jest.
Na trzy.
Ale patrzysz ten?
Mam tutaj na czasie. Trzy, dwa, jeden, poszło.
Cztery.
Git. <laughs> Ten, co zaraz rozwali te arbuz. Nie, drukuje się. Drugi, trze-, trzeci w sensie już.
No. A gdzie mi przysunąłeś ten?
<laughs> Nic nie zrobiłem. Ale to by było dobre, jakbym tak zmienił. Oj, już do widzenia. <laughs> I jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Poległem. Jaki creepy typ tutaj jakiś za nami chodzi. To za creep.
Mamy to i jedziemy nakładać recepturki na arbuza. Słuchajcie, mam zakupy zrobione i teraz będę wymyślał, jak fizycznie dokonać tego, o czym mówiłem. Postanowiłem, że zrobię jeszcze jedną rzecz w tym odcinku i spełnię swoje marzenie. Ja od zawsze marzyłem, widziałem te filmiki w internecie, w których po prostu ludzie biorą arbuza i nakładają recepturki.
Oh my god!
Z Simonem spróbujemy zobaczyć, czy nam wybuchnie ten arbuz. Także wy sobie oglądajcie, ja w międzyczasie opracuję do końca tą iluzję. Po czyjej recepturce arbuz wybuchnie, mam nadzieję, że w ogóle wybuchnie, wtedy ta osoba przegrywa i wygrana osoba wtedy daje tej osobie zadanie, jakieś coś, zobaczymy, żenującego, zobaczymy, kto wygra.
Tak. Dobra, po prostu, tak?
Dobra, pierwsza, e, pierwsza, uwaga.
Ja nie wiem, czy one nie są...
One są ok. Ups. Myślę, że to będzie, początek będzie trudny.
<laughs> No tak, bo to jak... No to koniec, po wszystkim. Dobra, okej.
Tada!
Dobra, pa, patera, pa.
Zdradzę wam, że Krzysiu na przykład nie wierzy w to, że to wybuchnie, <laughs> bo nigdy nie widział w internecie. Zawsze marzyłem, żeby to zrobić.
Poważnie?
Tak.
Dziwne masz marzenie. <laughs> Ty, no nie wiem jak twoje gumki, ale moje gumki się powoli kończą.
Moje też. Moi drodzy, zabrakło recepturek, przestawiamy się i robimy drop test. Kochani, tym razem się nie udało, ale jeżeli wbijecie dziesięć tysięcy łapek w górę, to powtórzymy to, dobra? A teraz zrobimy drop test i ty obstawiasz, że się nie rozbije.
Za ten. Nie, nie, nie ma.
Ja uważam, że za pierwszym razem się rozbije, rzucamy z metra. Jeżeli się rozbije, to ty robisz challenge, a jeżeli się nie rozbije, to ja robię challenge.
Dobra.
Dobra, uwaga, to teraz tak. Złap jedną ręką tu. Tu, masz, masz, no i na trzy.
No to, to jest metr? Co ty?
Nie, no więcej, więcej, stąd mówię, no.
To więcej.
No wiesz, jesteś po mojej stronie, tak?
Dobra.
Trzy, cztery.
Mówiłem, że się nie rozbije.
Przegrałem! No nie! <laughs> I to był anticlimaxing, nie!
Ale chrupło. O, chrupło tak, że się otworzył chłop.
Chrupło coś. <laughs> Otwórz.
No i
I zaraz te gumki strzelą. Patrz, patrz.
O nie, wiem, jaki ja mam challenge, słuchaj.
Patrz jak to strzeli, patrz jak to strzeli. No.
Ja wiem, jaki mam challenge.
Nie mów, że mam to zlizać.
<laughs> Ty musisz to zjeść. <laughs>
No to ja z chęcią zjem, bo on jest bardzo dobry, słuchaj. Słuchajcie, w życiu się nie zawsze wszystko udaje, ale przynajmniej można zjeść arbuza. A teraz słuchajcie, lecimy z magią, bo widać, że ewidentnie nie jestem w tym za dobry. <laughs> No dobra, moi drodzy, był fail, nie wybuchło. Jeżeli chcecie, zrobimy to kiedyś jeszcze raz. Piszcie do mnie na Insta, jeżeli chcecie, żebym znowu <laughs> zrobił to z Simonem, poświęcił kupę czasu, ale nie będziemy przedłużać. Już teraz performance tego, jak wkładam ten telefon do środka arbuza. Proszę bardzo. Moi drodzy, teraz jest wielki moment, dlatego że zobaczymy, czy to, co sobie wymyśliłem, to, co powstało w mojej głowie, może stać się rzeczywistością i ten telefon wyląduje w arbuzie. Ale e, zanim to, włączę tutaj nagrywanie, po to, żebyście widzieli wszystko cały czas, również z kąta, z pozycji widoczności kamery tego telefonu. E, patrzcie, widzicie teraz Krzysia, e, widzicie też to z tamtej kamery i żaden z tych ujęć nie będzie przerwany, więc będzie cały czas widoczne. Na szczęście telefon jest wodoodporny, więc nie ryzykuję aż tak dużo. Mam nadzieję, że nagranie się nie przerwie, bo to też jest możliwe. Jest też Simon, przygotowany z arbuzikiem, gotowy, dobrze, super, widzicie mnie w odbiciu, ale może też się pokażę dla potomności, zupełnie jak Emmett Brown w Back to the Future, wszystko nagrane, ok? Dobra, jest telefon, jest na miejscu i teraz tak, ty do mnie rzucisz arbuza i ja go złapię, ale na trzy, ok?
Dobra, okej.
Uwaga, jeden, dwa, trzy. Przejmij, pokażę dłonie. Połóż go teraz bardzo powoli na stole, ja wezmę nóż. Gdzie nóż jest? Patrz, jest nóż, mam nóż, patrz uważnie. Gdzie to się tutaj? O. Teraz uwaga, tniemy, mam nadzieję, że nie zniszczę tego telefonu, tak? Bo to jest bardzo cenny telefon.
Dzwoni tak.
I jak tam na ten będzie taki opór, tak jak kopiesz w ziemię i... O, o, coś poczułem, serio, nie żartuję. Uwaga, będę robił takie mini nacięcia. Możecie też, może, może od tej strony, żebyście widzieli. O, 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 poczułeś?
To nawet ja poczułem.
Dobra, uwaga, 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 uwaga. Słuchajcie, pamiętajcie, ostre przedmioty zawsze, żeby być uważnym. Uwaga. Jestem podekscytowany, bo jak się uda, to potem możemy zjeść arbuza. Uwaga, otwieram. Jest! Zobaczmy, czy cały czas nagrywa. Spróbuję go wyciągnąć.
O, jaki soczysty. Sezon. <laughs> Jest, nagrywa, patrzcie, patrzcie, pokaż, pokażę wam. O, za case'a wyciągnę. I mamy to! Chyba się przerwało nagranie, słuchajcie, ale, ale chyba widzieliście, nie wiem, czy się włączyło, czy włączyło, nie wiem. Jest cały mokry, muszę go umyć, ale się udało!
Jeżeli też chcecie tworzyć magię tak jak ja, to koniecznie kliknijcie gdzieś tutaj na ekranie, żeby przejść mój kurs magii. Koniecznie też obejrzyjcie poprzedni odcinek, klikając tutaj. Widzimy się już bardzo niedługo. No i jak zwykle pozostańcie magiczni.